Ja mam czapkę całą na wiosnę, to wygodniej, bo to równiejsze jest. Jeszcze lądowanie zrobię. Szybko po nim, bo będzie chciał się od razu przypiąć. No. Bez instrukcji?
Nie, bo nie potrzebujesz nic, ty jesteś geniusz.
Ja, no jasne.
Śmigaj, śmigaj!
Nie, bo ja chcę widzieć, jak się ląduje.
Widzisz? Mówiłem jak ze schodów?
Jeszcze jak motylek.
No właśnie.
Jak jest w powietrzu? Zajebiście. Tyrpie mocno?
Wiesz co, nawet nie, trochę tyrpie, ale kurde, powiem ci, że jest tak, że tam poleciałem, to ledwo, ledwo, wiesz, 150, to, a tu leciałem, no nie zauważyłem, prawie ponad 350 metrów.
To co, można?
Nie, no można, chyba można.
To dobra, to ja czapeczkę jak.
Dobra.
Weźmiemy go, co?
Chyba że chcesz kominiarkę. Masz kominiarkę?
No nie mam kominiarki.
To weź sobie moją, spoko, spoko.
Mogę?
Wiesz co, wygodnie, będzie ci cieplej.
Słucham?
To się nam do startu źle zrobiło. Kierunek.
Ustawimy go inaczej, bo taki.